I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym vlogu na kanale. Mamy już listopad i ja nie ukrywam, że listopad jest dla mnie jednym z takich cięższych mm, miesięcy, jeżeli chodzi o moje życie na emigracji. Mieliśmy kilka dni temu Dzień Wszystkich Świętych. Jest to też dla mnie osobiście bardzo ciężki czas i przez ostatnie dni nie byłam w najlepszej kondycji, nie byłam w najlepszej formie, ale uznałam, że warto taki film nagrać. Dla niektórych może to być taki kontrowersyjny, powiedzmy, film. Natomiast ja przeżywam to, co wy. Tak samo przeżywam straty, przeżywam um, jakieś rozterki życiowe, lepsze dni, gorsze dni. No i no, mieliśmy ten Dzień Wszystkich Świętych i wiele z Was, wielu z Was, którzy mnie tutaj oglądacie, najpewniej straciło w ostatnim czasie kogoś bliskiego albo kilka lat temu straciliście kogoś bliskiego i dalej się borykacie z tęsknotą, z żałobą. Tak samo jak i ja borykam się z żałobą, gdzie mierzę się z żałobą po śmierci mojej babci. I raz jest lepiej, raz, raz jest gorzej i oczywiście przychodzą takie momenty, w których jest znacznie ciężej. Dla mnie właśnie ten Dzień Wszystkich Świętych i ogólnie listopad, czy później grudzień jest dla mnie miesiącem ciężkim. Uznałam więc, że warto nagrać taki film, pokazać Wam, jak ja sobie radzę właśnie z żałobą, z daleka od reszty rodziny. Przeżywam ją tak naprawdę sama, bo jestem, no tak jak mówię, z daleka od wszystkich bliskich, którzy w listopadzie no, byli, wiecie, odwiedzić babcię i innych naszych krewnych, bo wiem, że Wy czasami sobie myślicie, że właśnie osoby, które nagrywają filmy, to pewnie się z podobnymi problemami nie borykają, a to jest, wiecie, nic bardziej mylnego. My również się borykamy z, ze stratą, z właśnie z gorszymi dniami i chciałabym niejako, żebyście przeżyli ten czas ze mną, jeżeli faktycznie też w jaki, jakoś ostatnio straciliście kogoś, czy borykacie się właśnie z żałobą, dalej ją przechodzicie, to żebyśmy przeszli ten dzień niejako razem. Więc e, ja przechodzę go tak bardzo spokojnie, cicho, nie mam zbytnio ochoty ani też siły na jakieś takie bardzo energiczne wyjścia czy jakieś energiczne aktywności, więc staram się po prostu pogrążyć w takiej zadumie, gdzieś tam sobie powspominać moją babunię.
No i powiem Wam też szczerze, że ten czas, jak jestem sama, to nie do końca jest dla mnie dobry, bardziej mi się robi smutno, więc dobrze, że zaraz idziemy po małego do przedszkola, odebrać go, no bo nie ukrywam, że nie chciałabym, nie, nie, nie czuję się dobrze w tym momencie, zostając sama w domu, także mam nadzieję, że spędzicie ten dzień ze mną. Opowiem Wam też trochę o mojej babci, bo mam wiele takich śmiesznych yy, anegdotek, śmiesznych takich sytuacji, które moja babcia e, robiła, także, także spędźcie po prostu ten dzień e, ze mną. Co ty robisz z Aleksa zabawkami? No co ty robisz? Dawaj tą fokę. Dawaj fokę, oddawaj, bo Aleks będzie płakał. Dawaj. Ty zbóju. Ty zbóju, nie wystarczy ci, że wszystkie firanki rozdarłeś. <laughs> Idę właśnie odebrać Aleksa z przedszkola i dzisiaj mu też obiecałam rano, jak szliśmy, że po zajęciach, jak go odbiorę, to pójdziemy na plac zabaw. Ja ten plac zabaw Wam pokazywałam, bo on jest naprawdę duży i no taki atrakcyjny dla dzieci. Natomiast jest jeden minus tego placu zabaw. Z racji tego, że to jest jedyny plac zabaw w tej nowej części Mahalle, to on jest bardzo oblegany. Mamy przychodzą z dziećmi, rozkładają sobie koce i siedzą tam godzinami, więc w tych takich godzinach popołudniowych zdarza się, że na huśtawkę bądź zjeżdżalnię trzeba czekać nawet pięć minut. Więc wiecie, żadna frajda dla dziecka. Dzieci takie małe też niekoniecznie lubią czekać. Więc my staramy się chodzić raczej w godzinach porannych. Ale w godzinach porannych Aleks jest w przedszkolu, więc chcąc nie chcąc mówię, dobra, jak cię dzisiaj odbiorę z przedszkola, to pójdziesz z mamą na plac zabaw. Trochę się tam pobawimy, wyczekamy to, co trzeba wyczekać i się chwilę chłopak pobawi, później pójdziemy do domu. Dobrze, że chociaż jest ładna pogoda, bo jakby była też taka deszczowa pogoda, to chyba jeszcze gorzej bym się czuła, więc babcia czuwa i zesłała, zesłała nam dzisiaj słońce w pogodzie. Dzień e, Republiki był co prawda kilka dni temu, ale jeszcze na wielu balkonach te flagi można spotkać. My co prawda nasze ściągnęliśmy, ale tutaj widzę, że koło sklepu wiele tych flag jest, chociaż wszystkie te flagi, albo znaczna ich większość, to są flagi z podobizną Ataturka. O, tutaj na tym bloku jest większość flag właśnie z księżycem, z gwiazdką, ale na tym... Tak, Ataturk jest na flagach, tak?
Także te flagi się utrzymują nawet blisko tydzień po święcie. Wróciliśmy właśnie z Aleksem do domu, zaszliśmy też na plac zabaw, ale jest tak ciepło w słońcu, że wróciliśmy do domu, bo rano jest bardzo zimno, więc ja go dosyć ciepło ubieram i też nie pomyślałam, żeby mu wziąć inne buty na przebranie, bo miał takie buty mm, emu, <laughs> więc uznałam, że nie ma co, żeby on biegał w nich po placu zabaw i się pocił, żeby mu się te nóżki pociły. Także wróciliśmy do domu i zastanawiam się też, co zrobić dzisiaj na obiad, bo ja mam taką wstępną listę zapisaną, ale dopóki Serhat nie wydrukuje mi w pracy takiej mm, ładnej, tematycznej tabelki, jakiej zawsze mi y, drukuje w pracy, to mam tylko wszystko wypisane tak chaotycznie, pomysły na obiad, ale nie mam ich przypisanych do konkretnego dnia. Natomiast wczoraj zostało mi pół opakowania śmietanki kremówki, więc najpewniej postawię na zapiekane ziemniaki z sosem beszamelowym i serem na górze, żeby tą śmietankę po prostu zużyć. Wracając też do domu, zaszliśmy z Aleksem do File Market, bo wczoraj byliśmy na takich e, dużych zakupach, zakupach miesięcznych. Według listy tych posiłków sporządziłam listę produktów, półproduktów, kupiliśmy to wszystko i kupiliśmy jedno takie mleczko do kawy, znaczy mleczko, ogólnie mleczko, czy do kawy, czy nie do kawy, mleczko y, Pumpkin Spice. I kupiliśmy je wczoraj i już wypiliśmy, więc zaszliśmy też z Aleksem po przedszkolu zobaczyć i udało mi się dorwać dwa. Są bardzo smaczne. Kawa z tym mleczkiem bardziej przypomina taką typową kawiarnianą pumpkin spice niż po dodaniu tego syropu z Monina. Kaloryka też jest całkiem w porządku, zawartość cukru też nie jest najgorsza. Oczywiście nie ukrywajmy, to nie jest super zdrowa opcja, to nie jest do picia codziennie, ale raz na jakiś czas i jak najbardziej uważam, że kawa była wczoraj przepyszna z tym mleczkiem. Obawiam się tylko, że będzie to mleczko sezonowe i zaraz jak będzie już bardziej taka ten sezon świąteczno-noworoczny w Turcji, to już tego mleczka nie będzie, więc jeszcze jutro zobaczę, czy będzie, to się zaopatrzę, żeby mieć mniejszy taki, taki mały zapas w, w lodówce, jak goście przyjdzie, żeby właśnie taką pumpkin spice zaserwować. Oglądamy też z Aleksem Coco. Każdy, kto oglądał Coco, wie, że to jest taka bajka właśnie o stracie, o rodzinie, o, o żałobie, o więziach, więc jest tu dobra też bajka, żeby puścić dziecku. No ale Aleks mnie wysłał do kuchni, żeby przyrządzić jakieś, jakieś rzeczy do pochrupania, więc przyszłam i będę oglądała z nim Coco. Skończę też moją kawę, którą widzieliście, jak robiłam rano i nadal jej nie dopijam, ale mówię, przez ostatnie dni trochę tak do tyłu chodzę, wszystko tak wolno ogarniam, ale daję sobie na to przestrzeń, daję sobie na to czas, jestem w takim gorszym czasie.
I jak najbardziej sobie na to pozwalam, bo też bardzo często się mówi, że no żałoba to jest taki pierwszy rok, a ja uważam, że nieprawda, że żałobę się nosi w sercu przez całe życie, tylko ona jest na różnych etapach. Moje dziecko <laughs> mnie woła, zaraz pewnie przyjdzie i będzie mnie tutaj pouczało, także muszę lecieć do niego.
Be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you.
W sobotę, będąc też przy okazji w mieście, szukaliśmy pewnych części do naprawy łóżka i postanowiliśmy na próbę kupić nowego kwiatka.
I'm losing.
Odkąd jesteśmy w tym mieszkaniu, nie mamy żadnych kwiatów i postawiliśmy na palmę koralową w małej wersji, bo boimy się, jak ona przeżyje z naszym kotem. Jeżeli okaże się, że nie atakuje kwiatka, wiecie, nie wysypuje ziemi, nie podgryza liści, to kupimy dużego kwiatka do salonu, ale jeżeli, ta bardziej obstawiam tą wersję, okaże się, że nasz bingo zjada kwiatka, no to nie będziemy mogli mieć niestety żadnej roślinki w domu, bo niektóre też są dla zwierząt no, trujące. Także bierzemy tą na próbę. No jak nie, to marzenia moje o kwiatku i w salonie i trochę zale- zazielenienia naszego mieszkania niestety legną w gruzach, ale bardzo ładna. Pan nam pomagał wybierać w sklepie. Bardzo taka ładna, zadbana, fajne ma listki, piękne, zielone, także zobaczymy, czy przeżyje u nas w rodzinie. Ja jeżeli chodzi o kwiatki, to nie jestem jakąś wielką specjalistką też. Odkąd mieszkam na swoim, miałam tylko jednego kwiatka i to kupiliśmy go zaraz z Serhatem po ślubie. Kupiliśmy monsterę. Bardzo o nią dbałam, czytałam, ona pięknie rosła, natomiast mój mąż któregoś pięknego razu, jak poleciałam do Polski na wakacje, wystawił tą monsterę na taras i ona w ponad czterdziestu stopniach na tym tarasie stała. Mimo że była w cieniu, to dla niej ta temperatura była wprost zabójcza, więc jak ja wróciłam z Polski, monstera była ususzona na wiór i od tego czasu nie kupiłam żadnego kwiatka, chociaż nie ukrywam, bardzo, ale to bardzo podobają mi się takie duże kwiaty w salonie. Moja mama też ma bardzo dużo kwiatów i też właśnie ma koty, które nie atakują tych kwiatów, więc mam nadzieję, że nasz kot też będzie wyrozumiały, jeżeli chodzi o roślinki w domu. To jest nasza pierwsza. Tak jak mówię, chciałabym troszkę zazielenić to mieszkanie. Chociaż nie ukrywam, I jestem prawie że pewna, patrząc jaki temperament ma nasz kot, jestem prawie że pewna, że ten kwiatek będzie wywracany, ziemia będzie wysypywana, listki będą podgryzane i niestety nie będziemy mogli mieć więcej kwiatów. Ale może kot mnie pozytywnie zaskoczy. Chociaż pokażę Wam, co zrobił z firanką i wtedy zrozumiecie, dlaczego jestem tak pesymistycznie nastawiona do tego, że raczej nie będziemy mogli mieć kwiatka w domu. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale to jest moja firanka w salonie. Po zabawie kota. Dziura ogromna. I teraz tak, ja wiem, że my nie kupiliśmy do mieszkania jakichś super najdroższych firanek. Patrzcie, no przyszedł już. No przyszedł już po prostu, żeby mi... Wiesz co, Bingo? Wiesz co? I tu jest jedna dziura, tutaj taka większa, a po drugiej stronie, moi drodzy, mamy kolejną dziurę. I teraz wiecie co, ja się szczerze zastanawiam, czy w ogóle wymieniać firanki, bo jak ja kupię teraz droższe firanki i on znowu zrobi to samo, to mnie chyba, wiecie co, coś trafi po prostu. I on, patrzcie, on już tutaj czyha. On już tutaj czyha, żeby wszystko poniszczyć. Złaź stąd. My go karcimy, my go, wiecie, krzyczymy na niego, ale na niego to w ogóle nie działa. Także cała, cała ta jedna duża firanka jest zniszczona, więc jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego tutaj zawsze jest zasłonięte, no dlatego, że ten mały pan właśnie wszystko zniszczył. Porobił takie dziury, że to już się do niczego nie nadaje, naprawdę. Zazwyczaj staram się tutaj nie mówić na takie tematy bardzo wrażliwe, jak na przykład odejście kogoś bliskiego. Ale uznałam, że też dlaczego nie. To jest, wiecie, to jest temat normalny. Na każdego przychodzi czas, natomiast samo odejście kogoś bliskiego jest dosyć ciężkie. I ja, kiedy moja babcia odeszła, ja już nagrywałam na kanale, ale Aleks był mały, więc filmy się jakoś często nie pojawiały, stąd też nie wypowiadałam się o tym, że moja babcia mm, odeszła. I to, że odeszła, to jest jedno, to, że wiecie, tęsknię, to jest jedno. Natomiast mnie najbardziej męczy i nie mogę sobie po prostu tego wybaczyć, jest to, że nie byłam na pogrzebie. A na pogrzebie nie byłam, dlatego że nasz Aleks jeszcze wtedy nie miał paszportu. Czekaliśmy na ten paszport, natomiast nie przyszedł on o czasie i wiecie, kiedy ten paszport przyszedł? Dzień po pogrzebie mojej babci. Paszport przyszedł dzień po pogrzebie mojej babci i ja do dzisiaj, a minęły już e, dwa lata, nie jestem sobie w stanie wybaczyć tego, że na tym pogrzebie nie byłam. I ostatnio rozmawiałam z moją mamą. W ogóle nie chcę płakać, bo zaraz, zaraz sobie niektórzy e, pomyślą. Rozmawiałam właśnie sobie ostatnio z moją mamą, czy moja babcia nie miała mi za złe tego, że ja na tym pogrzebie nie byłam, bo wiecie, jak to babcie, moja babcia zawsze mówiła, żeby przyjechać, żeby odwiedzić i ja zawsze następnym razem, bo teraz nie mam czasu, bo teraz coś. Bo byłam pewna, że jeszcze mamy, wiecie, ogrom czasu razem i będzie widziała, jak mój syn dorasta. To jest w ogóle pierwszy prawnuczek, także yy, takie oczko w głowie wszystkich. Mojej babci tak samo. Moja babcia była w Aleksie totalnie zakochana, a odeszła po prostu tak nagle, nikt się nie spodziewał i to jest też co, co mnie uderzyło, bo moja babcia ani nie chorowała tak bardzo, żeby, wiecie, choroba miała ją zabrać. Po prostu nagle, w ciągu chwili babcia odeszła i ja myślałam, że ja jestem, wiecie, jestem pogodzona, że wszystko w porządku, natomiast z roku na rok jest mi coraz ciężej i właśnie z roku na rok nie jestem sobie w stanie coraz bardziej wybaczyć tego, że ja na ten pogrzeb nie pojechałam, nie poleciałam, nie pożegnałam jej po prostu i mam jakieś takie, taką niezamkniętą w sobie, takie uczucie niezamknięte, że właśnie jej nie pożegnałam, nie oddałam jej takiej pamięci i mam nadzieję, że moja babcia nie ma mi tego za złe, że ja po prostu nie poleciałam. I to jeszcze była, wiecie, młoda babka. Moja babcia nie była jakoś, wiecie, super wiekowa, to jeszcze była młoda babka i miała jeszcze tyle czasu przed sobą, a tutaj, wiecie, ktoś na górze uznał, że jest jej czas i trzeba ją nam zabrać. Um, I wiecie, jeżeli przechodzicie też przez to samo, to, to nie dajcie sobie wmówić, że to, że minęło dużo czasu, to jest, to powinno być lepiej, że wraz z biegiem czasu powinno być lepiej, bo to wcale tak nie jest. Ja na przykład, jak zaraz po tym, jak moja babcia umarła, czułam się znacznie lepiej z tą sytuacją, w sensie łatwiej było mi wszystko przetrawić, niż teraz, kiedy minęły ponad dwa lata. Mi jest teraz znacznie, znacznie ciężej z tą świadomością, że babci nie ma, niż było mi, e, niż było mi na początku. Niemniej jednak ja bardzo w mojej rodzinie, czyli dbam, żeby mój syn pamiętał o mojej babci, dbam, żeby Serhat pamiętał o mojej babci i tak samo też pielęgnujemy w naszym synu pamięć o moim zmarłym teściu, bo to, że Aleks ich nie będzie pamiętał, teścia nawet nie poznał, mojej babci nie będzie pamiętał, widział ją tylko raz bądź dwa razy, a w życiu miał wtedy kilka miesięcy, no to on nie będzie pamiętał, ale Dbamy o to, żeby o nich, żeby miał świadomość, że ktoś taki był, że ktoś taki go kochał i żeby wiedział, wiecie, kto to jest. Bardzo często pokazujemy mu zdjęcia, bardzo często pokazujemy, Serhat pokazuje nagrania na przykład swojego taty. Wiecie, to niby jest taka kolej rzeczy, że ludzie odchodzą, ale jak już się idzie na cmentarz nie z tą osobą, a do tej osoby, to jest znacznie ciężej, jest to znacznie cięższa sytuacja. Natomiast ja bardzo cieszę się, że pamiętam moją babcię z takich samych pozytywnych rzeczy. Jak wiecie, każda babcia, moja babcia bardzo mnie yy, tuczyła. Zawsze jak do mojej babci jechałam, to moja babcia yy, dawała mi ogrom pierogów takich usmażonych na głębokim oleju, yy, kanapki. Bardzo często to wspominam, yy, a już lata tego nie jadłam. Moja babcia robiła kanapki z jajkiem i z tartym serem żółtym. Uwielbiałam te kanapki i to wiecie, to nie były dwie, trzy kanapki, to była po prostu góra kanapek taka ułożona jedna na drugiej i nie było opcji, żeby tych kanapek nie zjeść. Nie znam też osoby, jeszcze nie piłam tak pysznej herbaty, jaką robiła moja babcia. Nie wiem, co tam było, moja mama się śmieje, że to na cukru. Natomiast herbata u babci Tereni zawsze była najlepszą herbatą i nawet ja nie potrafię robić tak dobrej herbaty, a uważam, że jestem dobrą, yy, wiecie, herbaciarą i potrafię zrobić naprawdę pyszne herbaty różnego rodzaju. To ta herbata mojej babci była wspaniała. Moja babcia też miała takie różne śmieszne teksty, natomiast nie powiem ich na głos, bo pewnie film byłby zablokowany, bo moja babcia była osobą, która lubiła sobie gdzieś tam przeklnąć. Nie ukrywam, i to zawsze były takie śmieszne te takie anegdotki. To była taka jajcara i ona zawsze, wiecie, zawsze, <laughs> zawsze jak coś powiedziała, to, to na początku była cisza, a później były śmiechy. I to była taka wspaniała kobieta, także bardzo mi, wiecie, jest ciężko, że, że, że jej czas nadszedł tak szybko, bo myślałam, że jeszcze tego czasu mamy. Nigdy na przykład nie zabrałam mojej babci na kawę, <laughs> bo jak zaczęłam zarabiać swoje własne pieniądze, to moja babcia już nie była z nami, więc nigdy nie miałam okazji zabrać mojej babci na ciastko, nie miałam okazji zabrać mojej babci na kawę z moich takich własnych pieniędzy, a zawsze, wiecie, tak sobie myślałam, że to tak będzie wyglądało, więc staram się zabierać moich rodziców, czy moją teściową, która właśnie była troszkę wiekiem zbliżona do, do moich, do moich dziadków. No ale ciężko mi sobie wybaczyć właśnie to, że ja na tym pogrzebie nie byłam, że to, że ja mieszkam tak daleko, to, że mieszkam w Turcji, mm, Było przeszkodą, żebym mogła pożegnać moją babcię, żebym moją babcię, wiecie, wysłała jej ostatnią, w ostatnią drogę. Ale staram się myśleć, że moja babcia nie ma mi tego za złe, że moja babcia wiedziała, że jakbym mogła, to bym po prostu do niej przyjechała. Patrzcie, patrzcie, co on robi. Zostaw, to jest Aleksa. No, upatrzył sobie tak tą fokę i będzie ją gryzł, więc chyba najlepszym pomysłem będzie, żeby tą fokę schować, chociaż widzę, że wszystkie miśki mu zaczynają bardzo się podobać. Bingo! Ej! Nie wolno! Chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Słuchajcie, dosłownie przed chwilą mieliśmy trzęsienie ziemi. Ja siedziałam z Aleksem i poczułam, że coś się huśta. Natomiast trochę to zbagatelizowałam, bo Aleks skakał, biegał sobie, więc mówię, no pewnie dlatego ta kanapa się trzęsie. Ale zadzwonił do mnie Serhat i Serhat, jak jest w pracy, to zazwyczaj do mnie nie dzwoni. Co najwyżej piszemy ze sobą, więc jak zobaczyłam, że mam połączenie przychodzące od Serhata, to sama upewniłam się w tym, że to trzęsienie było. Ja jestem bardzo przewrażliwiona na wszelkiego rodzaju huśtania się, wstrząsy i tak dalej, bo one ostatnio występują naprawdę często. Ostatnie było dokładnie tydzień temu i również z, epicent- z epicentrum w Balıkesir. Natomiast to było troszkę słabsze, bo dzisiaj to, co było dopiero, to było pięć kropka jeden, o magnitudzie pięć jeden, a to w zeszłym tygodniu było o magnitudzie sześć dwa albo sześć trzy, już dokładnie nie pamiętam. I ostatnio trzęsie naprawdę bardzo często. Natomiast nie wychodzimy w tym momencie z domu, bo nie było to aż takie, to nie było aż takie mocne wstrząs. Ja poczułam, że coś się huśta, ale nie aż tak. Natomiast Serhat mówi, że u niego w firmie się musieli ewakuować z budynku, bo trzęsło mocniej. Więc widzicie, też zależy od mahale, jak bardzo trzęsie. Natomiast to, co było w zeszłym tygodniu, trzęsło bardzo. I wstrząsy były takie mm, po obwodzie. Zazwyczaj trzęsie do przodu, do tyłu, a te ostatnie były tak po obwodzie, więc bardziej było je czuć niż wszystkie inne. Więc to z zeszłego tygodnia było straszne. Ja się, już mówiłam, ze strachu popłakałam. To było takie lekkie i gdyby nie to, że Serhat do mnie zadzwonił, to byłabym e, pewna, że to przez Aleksa, wiecie, podskoki na kanapie. No ale było. Więc mam nadzieję, że nie będzie tak jak w zeszłym tygodniu, że nagle o dwudziestej trzeciej będzie trzeba znowu uciekać z mieszkania, bo będzie tak trzęsło. U mnie faza na tą sałatkę makaronową i całą <laughs> resztę, którą mam w lodówce, dalej trwa. Ja nie mam totalnie żadnego problemu z tym, żeby jeść coś, jakieś dane danie przez tydzień, nawet dwa. Ja tą sałatkę jadłam przez ostatnie trzy tygodnie na lunch codziennie i nie znudziła mi się. Ja bardzo lubię, doprawiam sobie ją czasami inaczej. I dzisiaj po chyba po dwóch bądź trzech dniach przerwy znowu wlatuję, bo nie miałam tuńczyka, miałam ochotę na tą konkretną z tuńczykiem, więc dzisiaj jest makaronowo-tuńczykowa sałatka.
Więc jem i będę sobie powoli, powoli przygotowywała obiad, kolację. Pytacie się też czasami, skąd my wiemy, gdzie było trzęsienie, skąd wiemy o jakiej magnitudzie. Ściąga się taką aplikację, ona się nazywa Earthquake, z angielskiego trzęsienie ziemi, i tutaj wybiera się właśnie lokalizację, w której się mieszka, kraj. I jak widzicie, to, które było, to mówiłam Wam, że pięć jeden, natomiast aplikacja pokazuje teraz pięć i jest to kolor fioletowy, bo jest to już większe trzęsienie ziemi i patrzcie, od tego czasu w Balıkesir ile występowało mniejszych trzęsień ziemi. To jest aż straszne, jak często ostatnio, mm, jak często ostatnio trzęsie. Tutaj też na mapce są bardzo często pineski, yy, które są yy, zaznaczone właśnie z trzęsieniami. Patrzcie, patrzcie, tutaj jest Balıkesir. Patrzcie, co tutaj się dzieje, ile jest tych pinesek zaznaczonych. No ostatnio mm, trochę tych trzęsień faktycznie występuje i to tych większych, które są odczuwalne, straszne, które sprawiają, że no, na chwilę serce staje. Powiem Wam, że ja zazwyczaj w żadne znaki nie wierzę. Po prostu taka jestem, nie wierzę, ale chyba muszę zacząć, bo robiliśmy z Aleksem kolację i słuchaliśmy piosenki, w której padł pewien wers, a mianowicie, ale wiem, że malujesz mi zachody słońca co dzień. I nagle Aleks mówi, patrz mamo! I spojrzałam za siebie, oglądałam się za siebie, spojrzałam przez okno balkonowe i to, jak piękne niebo teraz jest, jak pięknie różowe, to aż mam ciarki na całym ciele, bo dosłownie słuchaliśmy wersu o malowaniu zachodów słońca i taki zachód słońca się pojawił i to naprawdę nie jest żaden zbieg okoliczności. To niebo jest tak pięknie różowe. Ja jeszcze dodatkowo mam w ogóle koszulkę w kolorze różowym. Podlinkuję Wam w ogóle tą piosenkę, bo to jest tak piękna piosenka. Ale patrzcie w ogóle za mną, jakie jest piękne niebo. Czekajcie, trochę tutaj tak zrobię, żebyście bardziej to widzieli. Widzicie? Widzicie to piękne niebo? Co tutaj się dzieje? Patrzcie, jakie piękne, różowe niebo. Naprawdę, aż mi ciężko w to uwierzyć. Mam takie ciarki na całym ciele. Niesamowite to jest po prostu. Naprawdę, to jest tak niesamowite. Okej, mam moje patates gratin.
Patates keto?
Gratin.
U.
Patates kapi?
Mm.
No ja też zobaczę.
Chodź, też zobacz.
Tak nie ma patates.
Pachnie? Patates gratin.
No, tak nie widzę. Nie widzę ja patates.
Patatesy są w środku. Poszłam usypiać Aleksa i napisałam do Serhata wiadomość, że jakby chciał, to w kuchni jest kamera, może coś nagrać. A chłop się tutaj rozstawił z gitarą, z tabletem, z nutami, ze wszystkim i zaczął grać tutaj na gitarze, słuchajcie. Więc żeby nie było, że jestem taka niedobra żona, to zrobię tutaj lokowanie mojego męża. W ogóle musimy mu chyba założyć jakiś kanał, na którym mógłby grać na gitarze. Więc zostawiam Wam teraz nagranie Serhata.
You will not post, right?
I will.
No, you will not.
Tak.
<laughs> You will not.
<laughs>
<laughs> It's not deleted.
I will post.
Seni kimler aldı, kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde, ellerin izi.